Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się już w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku poświąteczna, ponoworoczna seria. Lecimy dzisiaj. Słuchajcie, trzy quiziki, państwo w NATO, od tego sobie zaczniemy. No jak ktoś fajnie wymyślił, to jest z maila, z wiadomości, nie jestem pewien. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku z quizów, wysyłajcie mi na Facebooku. Najlepiej będzie mi na Facebooku w wiadomościach prywatnych, na fanpage'u. To stanowczo mi najlepiej, bo nie gubię się, ale że to są nie tylko państwa w NATO polskie, ale jest rozsypywanka, że mogę spróbować jakoś dopasować. Zobaczymy, jak mi to będzie szło, ale może być to ciekawe. I mamy też yellow box, więc nie możemy pisać na pałę. Więc co? Myślę, że nie ma co zwlekać i lecimy. Dobra, tego nie jestem pewien, ale tu jest Dania, Słowacja, Litwa, Rumunia, Belgia, nie wiem, Kanada, Luksemburg. Okej, trzeba pomyśleć tutaj. Tu niżej są Czechy, to widzę. Estonia. To jest Islandia chyba. Węgry. Gdzie jest Wielka Brytania? Francji poszukajmy jeszcze. Francja. Hiszpanii poszukajmy. Tu jest Hiszpania. Portugalii poszukajmy. Tu jest Portugalia. Włochów mi brakuje jeszcze. Grecji. To jest Grecja. Włochy. Austria jeszcze gdzieś powinna być. To było takie z A dużo. AU muszę znaleźć. Bułgaria? Czy Austria nie jest z NATO? Może nie być.
Turcja. Mhm. Kurde, tu mam problem. <laughs> Niby proste. Chorwacja tu jest. A Serbia chyba nie jest z NATO. Kto jeszcze mógłby być? Z Europy. Holandia powinna by być, nie? To jest chyba Holandia. Niemcy. O, gdzie są Niemcy? No Niemcy na pewno są. Tu. Dobra. To jest dziwne. O, to jest Norwegia. Czarnogóra. Okej. Okay. Słowenia. Dobra. Niby proste mi zostały, nie? O Jezu, to nie wiem. O. La. Jezu, to jest jakieś easy się wydaje i to jeszcze. Dobra, nie wiem, już siedzę i siedzę nad tym. Albania, Łotwa, okej, bo to polskich znaków. Kurwa, i Polski nie byłem w stanie zgadnąć. Brawo, Ignacy, naturalnie, najlepiej na świecie. No nie było, to jest ten pierwszy, który robi ten quiz? Niewykluczone, bo nie ma żadnych innych. Przewij w dół, by zobaczyć więcej. No tak, to tak. Nie wiem, w ogóle wyszło 6 minut, aż ten quiz robiłem. Długo, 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 długo.
Okej. Śmieszne. Dobra, następne. Quiz o mniej więcej. To sobie zeskrolowałem w dół. Robert Pasut jest zaliczony do Abstrachuje TV. Miło. Z 29. I teraz mamy wszystkie daty, dane i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Nie sprawdzałem sobie specjalnie <laughs> odpowiedzi, żeby nie było aż tak źle, więc lecimy. Kiedy był pierwszy odcinek? Wydaje mi się, że to był 23 stycznia. Ile było dziwnych sposobów? My w ogóle ten tytuł zmieniliśmy, bo kiedyś było chyba sposoby na otworzenie butelki, a my zmieniliśmy na X sposobów. 9 chyba było, bo to liczyliśmy. Kto nie występował na odcinku mniej więcej. Dezy był, Gimper był, Bloody był. Reziego w ogóle do pierwszego sezonu pisaliśmy i on tam pisał, że będzie, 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 w końcu go nie przyszedł i potem już nie zapraszaliśmy. Ile łącznie filmów umieszczono na kanale mniej więcej? O, w dupów. Może tyle? Jakiego filmu nie było na kanale? Najdziwniejsze hotele, jakie istnieją? Chyba było. Zawody chyba były. Czy rozpoznałem markowe produkty? Chyba było. 9 dziwnych sposobów. Przypuszczam, że wszystkie z nich były, tylko cyferka się różni. I wydaje mi się, że nie było 9 sposobów na schudnięcie, tylko było 7 chyba. Albo tu było jakoś inaczej. Bo to był, nawet pamiętam research do tego, markowe też było na pewno. Tych dwóch nie pamiętam. Wydaje mi się, że było mniej sposobów na schudnięcie niż 9. To taką miniaturkę miałem w tej bluzie, taki, to pamiętam, a 9 dziwnych zawodów, to chyba dealówka jakaś była. Tak mi się wydaje. Spracuj.pl. Tak, chyba Spracuj.pl było. Nie jestem pewien. Gości, było dużo, chyba 13 było. Powinno być. Było, był ten quiz, taki wszyscy goście mniej więcej, było tego dużo. Teraz nie jestem pewien, bo bardzo wysoko było z Kruszwilem i bardzo wysoko był McDonald's. Powiem tak, serduszkiem chciałbym, żeby było to. Że to też się dobrze kręciło. Jaki Jodok wygrał? Te forsowali te gamonie to, Gimpera wypadł to szybciej i nie Turmoil, tylko chyba Lukoil powinno być. Wygrał ostatni BP i ostatni, kiedy przesłaliśmy. W sierpniu chyba. Tak mi się wydaje, bo jeszcze... Tylko pytanie, którego sierpnia? Wydaje mi się, że 20. I zobaczmy. Tu dobrze, tu dobrze, tu dobrze. A to nie wiedziałem. 9 dziwnych zawodów nie było, ok. 13. Blowek, Abstrachuje, Gimper, Unboxel, Freeze, Poszukiwacz. Tylko 13 wydawało mi się, że było więcej. Olek i Olek zaliczyłeś? Nawet ten kanał nie jest aktywny. To był w ogóle jakiś kliencki kanał, nie? Spróbowaliśmy wszystkiego. Dobrze, BP, dobrze. To patrzcie, tylko się pomyliłem na tych cyferkowych, ale to tego mogłem nie wiedzieć. No i tu się źle, że pomyliłem. Spróbowaliśmy wszystkiego z McDonald's. No, to tak, to śmieszne akurat. Dobra. Ostatni quiz, który sobie zostawiłem na dzisiaj, jest dla mnie edukacyjnym quizem. Dlaczego jest dla mnie edukacyjnym quizem? Ile już mam? 9 minut. Dlatego, że mam zawsze problem z tą Afryką. Zawsze się tam wywalam na jakby miejscówkach i tak dalej, więc stwierdziłem, że czas to naprawić. Więc może się czegoś nauczę. Jest quiz po angielsku, ale chyba nie powinno być aż tak źle, więc lecimy. Dobra, pierwsze to jest Algieria. A, już dałem źle, dobra, okej. To była Algieria chyba. Okej. To jest Tunezja. Tunizja. To jest Libia. Libia. Egipt. Czad?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. To jest Demokratyczna Republika Kongo. Chyba, albo Republika Kongo. O, dobrze. Nie wiem. To jest Sudan, ale nie południowy. Sudan po prostu. To jest Etiopia. To wiem. Etiopia. To jest Erytrea. To jest... Nie wiem. To jest... Jezu, jak wy się nazywaliście? Stąd są piraci. Somalia. Nie wiem. To jest chyba Tanzania. Nie wiem. Mozambik to jest chyba? Madagaskar. South Africa. O Jezu, jak wy się nazywaliście? Są te Malawi i Lesotho. Chyba Lesotho. A to by było Malawi wtedy? Źle. Okej. Nie wiem. Togo? Nie, chyba nie. Nie. Coś już źle daje. Jest Nigeria chyba. Jezu. Tu tych krajów nawet nie położę. Są gdzieś te Gwinee równikowe, Mali. To jest chyba Mauretania. To są... Nie. To jest Fernando Po, tu była taka wyspa kiedyś. W Europie Universalis się kolonizowało ją. To może to jest to. To są Seszele już? Nie wiem. Nie wiem. A, to jest Mauritius chyba. Co mi teraz pokazujesz? Będę musiał ten quiz kilka razy sobie porobić, to może się nauczę. To są chyba Komory te wyspy. O, tak, to są chyba Komory. Widzę, że tu jest Komoros, tak. Co tu jest jeszcze, co bym mógł wiedzieć? Gwinea Równikowa, Wybrzeże Kości Słoniowej. Ty jesteś Mali? <coughs> Bardzo was przepraszam, jeszcze się nie wykurowałem. To jest Wybrzeże Kości Słoniowej? Tak. To jest chyba Mali. Który z tych? Bo to... Nie mam pojęcia.
Burkina Faso, Kamerun. Nie wiem. Słaby jestem w Afrykę. Bardzo słaby. Dobra, okej. Tu jest Maroko, a bo dałem źle, dobra. Cape Verde, Senegal. Tu jest jakiś wąż jeszcze. Gambia, Mali, to jest to duże. Okej. Nie wiem, muszę sobie to pograć kilka razy. Ale jak widzicie, moja wiedza o Afryce nie jest najlepsza. Więc pora, żeby się może tego poduczyć. To jest Estwani. Botswana, Namibia, Zimbabwe, Zambia, Malawi, Angola. To jest tak, to była kiedyś kolonia portugalska chyba. Burundi, Rwanda, Uganda, Kenia. A to co to jest małe? Djibouti. A, obok Erytrei jest, nie wiedziałem. Południowy Sudan. A to mogłem wiedzieć. Demokratyczna Republika Kongo. Dobra, dobra, wyszło całkiem nieźle. Mam nadzieję. Będę musiał to porobić, jeszcze się poduczyć, ale widzicie, moja wiedza z Afryki nie jest cały czas dobra, dlatego się tam wywalam na wielu quizach. No i co, ja byłem Ignacy, wy byście wy, a to, moi drodzy, był Jetpunk. A my widzimy się już jutro. Cześć!